Dzień dobry, Jakub Kozłowski, portal K I dwadzieścia cztery Info. Znajdujemy się na trzynastej już edycji Niebieskiego Biegu Świadomości. Jak nastroje i ilu uczestników pobiegło? Posłuchajcie sami. A ze mną organizator Łukasz Oliwkowski. Panie Łukaszu, jak nastroje?
Jak zwykle pod błękitnym niebem w kwietniu, czyli w miesiącu międzynarodowego mówienia o autyzmie, gromadzi nas tutaj energia przede wszystkim taka rodzinna, bieg ma charakter towarzyski, jak zwykle właśnie taki wspólnotowy. Nie chodzi o to, żeby wygrać, chodzi o to, żeby wspólnie pobiec te pięć kilometrów. Przyświeca nam zawsze hasło od wielu lat ku wiedzy o autyzmie. Ten bieg jest oczywiście pewnym symbolem, a jeśli za tym pójdzie, pójdzie otwarcie pewnych furtek, wskazanie odpowiednich specjalistów, terapeutów, czyli pomocy dla już nawet nie tylko osób w spektrum, ale dla rodzin w spektrum, no to właściwie o to w tym wszystkim chodzi.
Który to już pani bieg?
Ten świadomości pierwszy.
Jak? Jak się podoba?
Bardzo się podoba, super atmosfera.
Uczestników przybywa cały czas.
Tak, całe szczęście.
No nic, tylko się cieszyć.
Tak, dokładnie.
Ilu uczestników w tym roku?
W tym roku mamy dwieście pięćdziesiąt uczestników. Oczywiście nastąpiła pewna zmiana związana z ilością, przez to, że no, wprowadzono żałobę narodową i my szybko się musieliśmy do tego dostosować dwudziestego siódmego, w związku z tym dzisiaj robimy ten bieg, ale i tak cieszymy się, że jest to pokaźna liczba osób związanych z tym, z tym problemem albo chcących wskazywać na problem autyzmu.
Dzięki i widzimy się za rok.
Dzięki, do zobaczenia za rok.